Siemano, witajcie, z tej strony Wen. Dzisiaj sobie zagramy Flatouta dwa. Dzisiaj będzie króciutki dosyć odcinek. Myślę, że nie będziemy jakoś nie wiadomo jak tutaj sobie... Yy, nie wiadomo jak, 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 jaki długi robić. A więc normalnie sobie tutaj je, jedziemy z koksem. W ogóle zapowiadałem na weekend opada, weekend już się naprawdę zbliża. Także no będzie mocno, dzisiaj już jest piątek. A więc no. Będzie normalnie, kurde. Znaczy nie wiem, w który dzień na w ogóle ten film wstawię, słuchajcie, ale chyba to będzie jakoś piątek, bo nagrałem to w środę, a ja to wstawię, wiecie, na zapas sobie nagrywam. A więc dlatego już mówię, że to jest ten dzień. A ja sobie tutaj jadę normalnie. Jak ten obraz to ci poleciał, wy tylko nie widzieliście, ale... Znaczy ja nie nagrałem akurat tego, dlatego włączę szybko nagrywanie, bo tutaj normalnie się dymy dzieją. Jo! Widzieliście tego depilatora, jak on, <laughs> jak on poleciał? Nie. Nie, no normalnie, gościu, aż mi żal jego, tego auta w ogóle. Nie lubię, jak się coś niszczy. Dobra, tak czy siak jedziemy. Ale wiesz, co ta kupa na łeb normalnie, gościu. Ale poleciała. Ej, dobra, będę nagrywał, słuchajcie, bo tego nie widzieliście znowu. Kurde, bo ja co chwilę zrobiłem teraz cięcie, wiecie? Ale dobra, ta, teraz nie robimy cięcia, żeby było wszystko widać. W ogóle co tu się dzieje, ja. Masukru. To normalnie sobie przeważnie sam jadę na początku, bo ich wszystkich wyprzedzam. No bo o to chodzi, słuchajcie. Pie... O kurde. O, ej, ten obraz tu nie spadł, dobra, teraz ten obraz tu trzeba zwalić. Patrz na to, jak on poleciał. Pięknie, normalnie, dobra, to może być. <laughs> Ej, walnął w niego, ej, walnął w ten obraz. W sumie śmiesznie. Dobra. Ej, dobra, bo nam ucieka, gościu. Gościuwa. A, no ale dostał. O kurde, idealnie, widzieliście to? O to chodzi we Flatoucie dwa normalnie. To, no nie no, żartuję, to nie o to, słuchajcie, chodzi o to chodzi, żeby normalnie ścigać się. Ale słuchajcie, ja tak lubię, bo śmiesznie w sumie przynajmniej jest, słuchajcie, jest jakieś coś innego, a nie takie, takie granie, zwykłe granie. Na, nagram przyszły odcinek, to może nagram e, z tych minigierek, albo dzisiaj może nagram te minigierki też, zobaczymy. Znaczy, jak dzisiaj będzie króciutki odcinek, dwie minuty osiemnaście. Się zapatrzyłem znowu, dobra. Musimy sobie, słuchajcie, spokojnie, musimy się tutaj trochę skupić bardziej na jeździe, bo ja za dużo, słuchajcie, mówię. No i to jest mapka w lewym górnym rogu. Te, te przeróbki, słuchajcie, ja, ja, czy ja robiłem, to napiszcie, czy wam się to podoba, bo ja co chwilę te same wstawiam. Jezus, przeważnie, ale możecie napisać, bo to jest w sumie spoko nawet. Kurde, no nie doleciał ten gnojek mały. No szkoda. No i nie doleciał ten dorosły człowiek. No człowieku, masz prawo jazdy, ty nie doleciałeś. Prawo lotu chyba. Dobra. Ej, kurde, bo ja wodę sięgam. Nie, nie wiem, czy się nie zagapię.
Jeszcze zaraz mandat dostanę w, w czasie drogi pić alkohol. <laughs> Nie no, wodę piłem. Ale wiecie, no nie wolno. Normalnie. Oj, sorry, stary, nie, to nie w tym momencie. O kurde, aj, ale że poleciał, ale ale piruety. Normalnie. Dobra. Nie zapomnijcie, ale zanim to, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i jedziemy dalej. Okej, słuchajcie, teraz będziemy musieli tutaj normalnie dymy porobić. To na razie jest spokojna jazda, wiadomo, nic się nie dzieje takiego. No kurde, z toru wyleciałem, ej! Gościu, trzeba przyspieszyć normalnie tutaj. Jo! No nie, no to to było słabe, słuchajcie, no, no słabe. Ej, te rury wydechowe nam się jeszcze nadal trzymają, to jest okej, to jest dziwne. O jeny, jeny. Dobra, ja wam coś pokażę, słuchajcie, bo tu kiedyś wjechałem, chciałem po prawej stronie, ale wjedziemy chyba po lewej, bo tu się akurat respimy, że tu, słuchajcie, patrzcie, tu sobie można wjechać, tylko że to jest ślisko strasznie. Widać, że jest bardzo ślisko. Widzicie, jak to ślisko? I to, słuchajcie, mogę sobie jeździć normalnie. No a to sobie mogę akurat spaść. <laughs> Rozwaliłem. Nie no, słuchajcie, dobra, jedziemy. Jedziemy dalej, tu o to chodzi, żeby w tego, tego Jasona tam ten. Jak zwał, tak zwał. To jest, kurde, depilator. Normalnie. <laughs> Nie no, mi go trochę żal, ale dobra. Przebaczy mi. Dam mu czekoladę i tyle. I, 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 i tego, i dziesięć tysięcy złotych za naprawę auta i to wystarczy. <laughs> Nie no. Dobra, jedziemy normalnie. O kurde. A, walnąłem. Kurde. Czemu to auto tak pływa po ziemi? To, to nie, nie jest, kurde, fajne. No ale teraz, słuchajcie, się musi udać. No, nikogo nie ma na mapce, cały czas jestem sam. Jesteśmy sami, słuchajcie, bardzo fajna atmosfera. Ale ten obraz to nieźle poleciał, ty. Co się dzieje w ogóle z nim, nie? Ja. Znaczy nie tak chciałem, żeby to wyszło, mogło, to, chciałem tamten zwalić, kurde. Aj, dobra, poczekamy na niego. Chodź tu, gościu, chodź tu, gościu. Jedzie? Nie, tu jeszcze teraz jedzie. Jedzie se typ. O nie, chyba go nie dogonimy, ale kogoś innego. Ja! O! Ej, widzieliście to? Gdzie ona jest? Tutaj, on ją da... Ja znowu dostała. I teraz giniesz. Znaczy nie wiem, dobra, już kończymy to. Jedziemy dalej. <laughs> Ależ dostała ten biedny ma. Znaczy biedna, nie, w sumie to auto fajne, to jest to dosyć to auto. Dobra, jedziemy. Mustang, to chyba jest Mustang, nie wiem szczerze. Tak, tak, po, tak, tak po tylnych światłach widzę. Fajnie, bo to nie jest, te modele są tak chyba kopiowane od innych. Tych takich naszych aut, także za co trzeba pochwalić.
Chyba nie jest kopia, tak mi się wydaje, no nie wiem. Dobra, jedziemy. Oj. Gościu, nie ma być nikogo na mapie, słuchajcie, jestem tutaj sam. Jakby co, to tam nie ma tego Jasona. Jedziemy. O, ale było pięknie. A i teraz obraz normalnie <laughs> leci. <laughs> Taki z jakimś, nie wiem, promocja na gumy czy co tam. Dobra, jedziemy. Tu to, to w żółtego jedziemy, żółty tu skręci.
お前はもう死んでいる。
A ty kurde lamusie, a ty kurde. E, tak skręcił sobie i jeszcze go nie trafiłem. O, nieładnie. Ale jakim cudem tak mocno skręcił? Przecież to jest niemożliwe, tak szybko jechałem. Kurde. Dobra. Dobra, słuchajcie, będzie jak coś, to będzie nawet
何？お前はもう死んでいる。
zimno, będzie mróz w nocy, także śnieg się może utrzymać. O, mam nadzieję, że będzie mróz, bo ostatnio na, no, w ogóle na Wielkanoc mam nadzieję, że będzie śnieg. Bo ostatnio był. Mróz i śnieg to po prostu... To lepiej nie może być niż ciepła, ciepła w kołdra i leżysz w łóżku normalnie. Jeszcze po kąpaniu. Rano czy tam wieczorem. Okej, dobra, jedziemy. Tutaj gościu, normalnie ja już trzy dni. <laughs> Ej, nie, ja się miałem wykąpać, aż się dzisiaj, nie no. Dobra, nie. Miałem się kąpać i nie mogę do tego dojść, kurde. What? What? Co się dzieje z tymi obrazami? Dobra, do jego chyba nie dogonimy już. Chociaż. Czekaj, on tu jest. Ej, dobra, dogonimy go. Jazda z tego wariata! Kurde, nie udało się. No słabo. O. Ale normalnie, kurde, widziałeś tu? Nie no. Jazda tutaj. O kurde, o kurde, panowanie tracę na drodze. Dobra, teraz słuchajcie, teraz, teraz. Ja, no nie, czemu ja nie mogę tam dolecieć? Głupi obraz, no. Głupi. No nie. Słuchajcie, tak nie może być, musi być tradycyjnie wszystko, pamiętajcie, nie? Że zero nowości, bo nowe rzeczy są okropne i stare czasy były lepsze. Dobra, teraz się, słuchajcie, musi udać. No kurde, jedź tym! O Jezu. A ja walę, nie. Nie. Ja no znowu zginąłem, no nie. Teraz musi się udać. Ano wariatko. Nie, w ten przycisk kliknąłem, wyszedłem przypadkowo. Jesteśmy, ale przynajmniej jesteśmy z przodu, także nice.
Dobra, teraz się musi udać, no błagam. Nie musi, ale może chociaż się udać. Błagam. Teraz. Tutaj, żeby...
何
Żeby w ten obraz tam bliżej być. Błagam, doleć tam.
何
No ty, no to jest żart, ile ja jechałem, zaraz zobaczę na nagraniu później. To jest żart, przecież ty ile jechałem kilometrów na godzinę i w niego nie trafić. Ja walę. Nie, no później na nagraniu, to jest niemożliwe, ej. Znaczy czasami tak jest, no ale kurde, to... Ej. Urąbane. Już ten odcinek powiem później, jak się pododawać, nie wiem, efekty, jakieś przeróbki, będzie śmiesznie. Nie wiem, dobra. Tak czy siak. Tutaj normalnie, kurde, jasno z tym kuksem. A więc pięknie, ładnie, tutaj. Dobra, teraz się uda, teraz, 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 teraz. O Jezu, teraz. Och, dobra, udało się. Teraz tylko musi się udać obraz walić, a jeszcze nikogo nie ma, o teraz są. Dobra. Dobra, obraz jako ty, jako tako zwalony, tylko jakoś tak coś pijany jest. <laughs> No właśnie to widać. No, ty jedziesz? Wariacie? Dobra, jedzie wariat. Pięknie, teraz się uda, słuchajcie, teraz. Ja, nie, nie, jeszcze nie w tego walnąłem, ale dobra. <laughs> Coś, ej, to było niezłe. Trzeba przyznać. Jeszcze wybuchło na koniec. Czasem takie, że jak w ostatniej chwili, tak jak już wiecie, klikam tu, a uderzę jeszcze kogoś, to tam taki dym jest, że coś wybucha, nie? To jest, takie, to jest też świetne. No dobra, ale słuchajcie, to by było, mi się wydaje, na tyle. Ja się będę z wami powoli żegnał. Subskrybujcie kanał, no, zostawcie łapki w górę. Bo naprawdę sam dziękuję tak wam za czterdzieści trzy subskrypcje, już chyba cztery, nie wiem czy mam cztery czy trzy, czterdzieści trzy na razie mają. A wam dzie- bardzo dziękuję za to. A ja się będę z wami żegnał, zobaczymy tylko ostatnią scenkę, jak to tutaj to wyjdzie. <clears throat> Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to nie wyjdzie, trudno. Już lepiej bym wolał, jakby wyszło, wiadomo. O Jezu, teraz, no teraz to się musi udać. Dobra, ej, dało się. O. Ej, pff, no nie. Miałem po tym obrazie tam, kurde, ej, obraz miałem zwalić, shit! Shit, no nie wyszło, no. Miało to trochę inaczej wyjść, kurde.
お前はもう死んでいる。
Dobra, ale za to to wyszło nieźle. <laughs> Poleciał jak piłeczka normalnie, nie? Pięknie żeś poleciał, cudownie, gościu. Depilatorze normalnie żeś poleciał, teraz jeszcze lecisz. Ej, masakra, on zaraz wybuchnie, jak tak dalej pójdzie. Ta sobie wybuchła, znaczy się nie wybuchła, tylko wyleciała. A więc trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć.
お前はもう死んでいる。お前はもう死んでいる。